Z tej strony Gamingowy T V, witam was bardzo serdecznie. No i dzisiejszy unboxing poświęcę myszce Logitech L M sto pięć Titan. Moim zdaniem jest to zajebista myszka. Tak gość poleciał ponoć w sklepie. Game is Energic. Do Diablo trójki, do wszystkich gier MMORPG, do wszystkich gier, jakie można zagrać, zagrajmera zrobić. No i oczywiście do, do wszystkiego, no, do grania. Nada się nawet do prac, prac biurowych. Mam nadzieję. <clears throat> Także pokrótce raz wam pokażę. Yy, już będziemy rozpakowywać. Dobra. Yy, ok, teraz wam pokażę, jak ta myszka wygląda mniej więcej. Na razie jest tak nierozpakowana.
Serio, Rozpro? Serio? Może i tak ja tego woja dednę, nawet jak on rozpro.
Taki ma ergonomiczny kształt. Jest zajebista do grania, wygląda jak Razer. Chociaż firma Logic, Logic. Chuj by to wiedział. Yy, mniej więcej <clears throat> będę zaraz będę wam zaraz pokazywał,
Samemu by się, byście się frajery mogli z nim zamienić.
jak pocinam na przykład jakąś gierkę, zaraz wam pokażę. Yy, to sprawdzimy zaraz to chętnie. Taki krótki nagram filmik. Tak wygląda pudełeczko. Takie zajebiste, takie o. Takie o, no. Dobra, nacieszmy się tą myszką.
Brakuje mi jeszcze
Instrukcja obsługi. Jest tu płyta C D? Czy nie ma? Oczywiście, tu żadnych płyt nie ma. Dobra, tu wszystko już jest.
Odpalamy.
Po co ty drugiego?
Dobra, nagram yy, mniej więcej tak, jak się z tego gra. Yy. Zajebiście się gra. Dobra, koniec testu. Na koniec testu. Bardzo wyjebista myszka, spodobała mi się od razu po zakupie. Yy, nazywa się, już wam mówię, Logitech L M sto pięć Titan. Yy, życzę yy, dobrych zakupów i pozdrawiam gamingowy. Yy, ocena myszki dziewięć i pół na dziesięć. Pozdro.